Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Z tej strony Bartek. No i jesteśmy na kolejnym gospodarstwie po długiej przerwie. Godzina chwilę przed 8. No i zaraz zaczynamy. Ziemie podobno piaszczyste, więc może się pójdzie, bo naprawdę dopadało w całej Polsce tyle deszczu, że jest ciężko. Maszyna gotowa, no i jesteśmy w okolicach Brodnicy. To jest jeszcze chyba kujawsko-pomorskie. Chociaż może i warmińsko-mazurskie, no nie wiem dokładnie, ale chyba kujawsko-pomorskie jeszcze. No i zbieramy podziemniaka skrobiowego, który będzie sadzony na wiosnę. No, pojedziemy na pole, to zobaczycie, jak to wygląda. Po czym poznać, że na polu jest sporo kamieni? Po tym, że obok pola leży jakaś kubka już. No i tu sypnęliśmy już pół zbiornika. Mamy kolejne pół, bo akurat nam tu wychodzi. No i tu będziemy sypać i tam jest druga kubka, tam już cały zbiornik sypnęliśmy czubaty. Z tamtej strony jakoś więcej było kamieni. No ziemia super do zbierania. Zobaczcie, trochę niby popadało, ale i tak jest przesypliwa, bo to piasek taki dobrze się zbiera. I pół zbiorniczka. Zbieramy starą maszyną. Zobaczcie, trochę kamera się uszkodziła. Za dobrze nie widać, ale już zamówiłem kolejną, nową. Po prostu monitor zostanie ten sam, a kamera będzie nowa. Kamieni jest miejscami sporo. I gdzieniegdzie są takie górki gliniaste. No te górki trochę po wierzchu zbieramy, ale staramy się je mijać. Chociaż czasem szkoda minąć, bo większy kamień jakiś się tam trafia na wierzchu. No i zebraliśmy, nie wiem, ze 4 hektary do tej pory. Całe pole ma 8 z kawałkiem. Pole mocno barbórkowate. W kamerze pewnie nie będzie tego widać. Ale naprawdę Valtra ma co robić na niektórych podjazdach. No i jedziemy sobie z nawigacją. Także kierować nie trzeba, tylko pierwsze dwa objazdy wokół pola zrobiliśmy. A teraz to już pas za pasem jedziemy sobie na okrętkę właśnie, żeby taką górą taką dużą zjeżdżać, żeby pod nią nie podjeżdżać. No i robota idzie.
No i ruszyliśmy po przerwie obiadowej. Już gdzieś z połowę mamy zrobioną, mniej więcej. Kamieni trochę jest, no ale jest też ta glinka, którą gdzieniegdzie, gdzie możemy, to mijamy. Jest trochę górek, ale jakichś tam większych problemów na razie nie mamy z podjazdami. Bywało gorzej, oczywiście. Kamienia sporo się sypie, później wam pokażę, ile nazbieraliśmy. Zbiornik dwa razy przesypywaliśmy do tyłu, żeby się zmieściło. A tak to zabieramy w tom i z powrotem. Czyli około pół hektara. Tu jest kawałek takiego piasku właśnie, że Valtra nie może ujechać. Nawet z górki.
Zobaczcie, lity żółty piach. Ten tu narożnik właśnie, o ta góreczka. W ogóle tu nie możemy jechać, nawet z górki się zakopuje. Mega stroma górka, naprawdę. Pod górę byśmy się w życiu nie wciągnęli. Dlatego zbieramy to cały czas z górki, z tamtej strony pod górkę. I jakoś to idzie. A tu sypiemy kamień. Tu jest jedno miejsce, jeszcze tam z drugiej strony jest drugie miejsce. Taka już spora kupka się zrobiła. Akurat nagram wysyp, jak to wygląda. I coś zaczyna nam pokrapywać deszczyk. No chmury jakieś tam są. Ciekawe, czy to wytrzyma. W sumie na tą ziemię jak popada nawet, to nic się nie stanie, ale jutro też mamy inne zbieranie w innym miejscu. Lepiej, żeby nie padało.
No i mamy kolejny zbiornik. Zobaczcie, kupa już jest naprawdę spora. No jeszcze nam zostało ze 2, może nawet 3 hektary z tych 8, które mamy tutaj do zebrania. Kamienia naprawdę jest. No i na dzisiaj prace zakończone. Niestety urwał nam się widełka na przekaźniku od skrzydła, więc kończymy. Ja jadę po części. No i jutro od rana zaczniemy pewnie. Akurat sobie złożę, a Łukasz tutaj posprawdza, posmaruje wszystko, co się da, akurat jak ma chwilę. Także co, to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Na razie, cześć.